To podkowy na szczęście. Takie amulety otrzymali od swojej wychowawczyni uczniowie klasy maturalnej w Zespole Szkół Elektronicznych i Samochodowych.
Trzymam mocno kciuki, każdego dnia jestem z moimi uczniami. Otrzymali nawet takie podkowy na szczęście ode mnie, mają poprzypinane do garniturów, żeby szczęście nie uciekło. Myślę, że się przyda, ale jednocześnie jestem przekonana, że są bardzo dobrze przygotowani, bo 4 lata ciężko na to pracowali.
W tej placówce matematyka traktowana jest szczególnie. Większość z absolwentów popularnego elektronika wybiera kierunki techniczne. To przyszli inżynierowie. Dlatego zdecydowanie w tej szkole rządzi królowa nauk, a drugie skrzypce gra fizyka. To pokazują też coroczne statystyki. W ubiegłym roku szkoła została wyróżniona przez prezydenta miasta. Matura z matematyki wypadła tu najlepiej.
Dbamy bardzo o matematykę i fizykę. To są dwa przedmioty, które u nas są zawsze na poziomie rozszerzonym. No i wyniki tego są, bo w zeszłym roku od prezydenta dostaliśmy nagrodę po raz kolejny za najlepszy wynik w maturze. W tym roku życzę uczniom tego samego, ale również innym szkołom, żeby osiągnęli podobny wynik.
Matematyką na poziomie podstawowym maturzyści rozpoczęli drugi dzień maturalnej sesji egzaminacyjnej. Arkusze Centralnej Komisji Egzaminacyjnej jak co roku składają się z zadań zamkniętych, zwykle jest to 25 poleceń oraz zadań otwartych. To najczęściej z tymi drugimi abiturienci mają więcej kłopotów, ale uczniowie Zespołu Szkół Elektronicznych i Samochodowych do matematyki podeszli z dużym spokojem.
To jest potrzebne przy naszych kierunkach, jest dużo fizyki, matematyki, dużo liczenia. No jednak w większości zawodów jest albo właśnie jakieś liczenie, jakaś elektronika, więc no tak czy inaczej, nawet nie wybierając matematyki, jest dużo tego.
A przygotowany, odprężony?
Odprężony, nie można się spinać, bez problemu, trzeba podejść na luzie i nie stresować się, bo to tylko przeszkadza.
W waszej szkole matematyka jest niezwykle istotna, bo wy w większości się wybieracie na jakieś kierunki techniczne, inżynierskie.
Znaczy jest bardzo ważna i wydaje mi się, że większość osób jest właśnie przygotowanych z tego powodu i że podstawa nie będzie aż taka trudna.
A jak u ciebie z tym przygotowaniem? Widzę uśmiechnięty.
No ja się czuję akurat dobrze, bo dużo się przygotowywałem do podstawy.
Nasza nauczycielka to stawiała właśnie na wysoki poziom, ale też jakby tak nas zbytnio nie cisnęła, co było też moim zdaniem bardzo dobre.
Jak oceniasz swoje szanse dzisiaj?
Zdam!
4 lata przypomnienia jako tako nie robiłam żadnego, bo wczoraj przed polskim powtarzałam, to się okazało, że to wszystko było zbędne. Więc stwierdziłam, że przed matmą nie będę nic robić, mamy tu wzory, kalkulatory i tak dalej, więc myślę, że jakoś będzie.
Egzamin maturalny w Zespole Szkół Elektronicznych i Samochodowych otwiera drogę nie tylko na studia. Uczniowie mają już za sobą egzaminy zawodowe, a przed nimi wakacyjne staże organizowane przez firmy, które ściśle współpracują z placówką. Wielu absolwentów już po takim stażu zyskuje możliwość stałego zatrudnienia, a wykształcenie wyższe zdobywa w trybie studiów zaocznych. To daje młodym ogromne możliwości.
Mamy Bardzo mocnych pracodawców, którzy współpracują ze szkołą. Uczniowie będą w czasie wakacji na stażach, właśnie ci, którzy zdają dzisiaj maturę i będą podejmowali decyzję, czy praca, czy studia.
Maraton maturalny rozpoczął się 4 maja. Potrwa cały miesiąc. Ostatnie egzaminy zaplanowano na 26 maja. Maturzyści mierzą się z językiem polskim, matematyką, językiem obcym oraz wybranym przedmiotem dodatkowym.